Siema, mamy dla Was pierwszy konkurs u nas na kanale na YouTube.
Siema.
Konkurs z Librą. Jak wiecie, łowię na te przynęty, powiem Wam, już drugi sezon i naprawdę mega mi się sprawdzają. Do wygrania tutaj są fajne fanty, myślę, z Libry. Słoiczki z miksami kolorów. 4 puszki za pierwsze miejsce, 2 puszki za drugie, 2 puszki za trzecie, no i troszeczkę tutaj tych fantów. Co musicie zrobić? Musicie zasubskrybować nasz kanał z dzwoneczkiem, zostawić komentarz pod tym filmem, a także
Zostawić zdjęcie na naszej grupie na Facebooku pod postem odnośnie konkursu. I to zdjęcie musi zawierać pierwszą rybę złowioną w tym sezonie.
nie musi to być okaz, chodzi po prostu o dobrą zabawę. Pierwszą rybę, którą złowiliście w sezonie, żebyście zamieścili. I musicie zdobyć jak najwięcej lajków pod tym zdjęciem.
Nie tylko lajków, bo też serduszek, prawda?
Dokładnie.
Czyli
10 zgłoszeń z największą liczbą reakcji będzie brane pod uwagę.
konkurs potrwa do końca lutego.
3 osoby na pewno zgarną te puszeczki i będą mogły śmiało ruszać na kropy.
I nie tylko.
Także dokładnie. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia na kolejnych filmach. 5.
5.